No tak, no powiem tak, bo ja jestem
Także no.
Chociaż nagłaśniać to.
na przykład autorem petycji, które blokują lokowanie bezpośrednio w danej gminie migrantów. Przy czym z mojego, co mój cały powiat, cała gmina jest obstawiona tak, że żaden migrant nie ma zgody Rady Gminnej po to, żeby na przykład utworzyć jakieś mieszkanie socjalne dla nich, więc ja pod tym względem działam u siebie.
Super,
Ale to dalej jest kropla w morzu, nie?
Wyżywienie, że jakieś organizować.
Tak.
No teraz to chyba 6 sierpnia w Warszawie się trzeba spotkać.
6 sierpnia? Myślę, że tak.
Coś ma być, coś ma być.
Jeśli nic się nie wydarzy, to myślę, że... Znaczy może się wydarzyć, powiem tak, bo kombinują dobrze w tym kierunku, dobrze wiemy, że chcą to przesunąć, przynajmniej o miesiąc.
Ale na razie jakby trochę słabną.
No ale to właśnie, im większy opór nasz, tym oni są słabi. No jeżeli my będziemy siedzieć cicho i będzie tutaj na przykład tylko dwóch panów, ale nie będzie tutaj 200 panów, no to będzie też inne. No i muszą mieć wsparcie nasze, nie? Tak naprawdę.
Tak.
No i mają. Momentalnie, tak.
To tak wygląda, chłopaki. To tak wygląda bynajmniej tutaj właśnie w Zgorzelcu.
No.
Jak tam dalej, to niech sobie ktoś jedzie, zobaczy. Na pewno niech nie pierdzieli głupot, że nic się nie dzieje, bo się dzieje, nie?
Nie, bo nie tu mówili, bo nas tu jest dwóch, ale jest samochód, który jeździ teraz od Jędrzechowic do Radomierzy
Dzięki, Piotr, za relację.
Mhm.
i na przejścia graniczne. I patrol, tak.
Aha, i kontroluje patrol. No to widzisz, tutaj chłopaki jeszcze autami jeżdżą i
Okej.
No i trzeba to, Piotr, trzeba to jeszcze niech panowie powiedzą, że na pewno robią to ze swoich środków, bo ten samochód też na powietrze nie jeździ.
kontrolują inne przejścia. Oczywiście, ja też tu przyjechałem ze swoich środków. Nam na to nikt nie daje. Jeżeli mamy walczyć o Polskę, no to niestety musimy poświęcić czasami i nasze pieniądze, nie?
Tak.
Pieniądze to najmniejszy problem. Tak jest. Tu wam pokażę fajne ujęcie. Bardzo mi się podoba ten maścik z podświetloną flagą naszą. Bardzo fajnie. Więc tak to wygląda. Ogólnie jest spokój, więc ja będę kończył, idę sobie zajarać, bo wiem, że zaraz banują, jak będą gdzieś tam
Dzięki. Dzięki, Piotr.
Dzięki.
ten, jak coś, to...
Dzięki, Piotrek, pozdrawiamy was.
No dzięki, pozdrowienia.
Tutaj panom podziękujcie, nie mi, ja tutaj jestem, wiesz.
Dzięki i panom, i tobie, i za relację. Bardzo ciekawe było.
Niski
Tak, i
Dobra.
nam pokój.
trzeba tu jeszcze, Piotr, powiedzieć, że zobacz, niektórzy sobie śpią czy balują w centrum, czy to gdziekolwiek w naszym kraju, a inni stoją i pilnują.
Tak,
Też zauważyłem,
Tak to
dokładnie tak.
to są ludzie starsi, to jest stara szkoła,
wygląda.
Wielki szacunek dla nich.
to
No.
To są tak zwani teraz bohaterowie niestety naszego kraju. Zwykli cywile, nie?
tych.
Ja